No właśnie, tutaj teraz warto powiedzieć parę słów o krucjatach, które wydają się takim nieodłącznym elementem wieków średnich, bo gdy mówiłem, że nie porozmawiamy teraz o stanie wojennym, to taka myśl mi przemknęła przez głowę, czy rzeczywiście nie jest kolejnym mitem to, że uważa się średniowiecze jako stan permanentnej wojny. Owszem, były bitwy i to wielkie, czasami niezwykle znaczące dla późniejszej historii, dla jej kolejnych etapów. Chociażby weźmy bitwę pod Poitiers albo bitwę pod Hastings, ale czy była to rzeczywiście, czy był to taki czas permanentnej wojny, wojowania, krucjat, czy to jednak jest kolejny mit?
No to już jest jeszcze inna sprawa. Faktycznie średniowiecze no, nie było może okresem permanentnej wojny, ale widziało wiele wojen, wiele wojen okrutnych i widziało też zabiegi o pokój, chociażby pokój Boży, prawda? Ten ruch, który w XI wieku się rozszerzył, który zapewniał, że nie będzie się wojowało przez kilka dni w tygodniu. Może to brzmieć śmiesznie, ale no to była wielka sprawa, że coś takiego zostało podjęte, bo rzeczywiście ten system feudalny spowodował rozdrobnienie władzy i konflikty rozmaite, mniejsze lub większe były. Co do tego nie ulega wątpliwości. No ale skąd się wzięły krucjaty? Pamiętam jak dziś jeszcze, już przed lat prawie 20, taki wykład, który wzbudził wzburzenie pewnej uczestniczki na widowni, zresztą specjalistki też od średniowiecza, tylko w innej dziedzinie. A profesor Kłoczowski opowiadał o tym, jak to ta pierwsza krucjata właściwie wzięła się stąd. Jak wiemy, ona tak wybuchła spontanicznie, bo co prawda papież ogłosił w Clermont na synodzie, że no, Kościół na wschodzie oczekuje wsparcia. I nagle ludzie poszli na wschód. Zaczęli sobie przypinać te krzyże i poszli na wschód. Najpierw wyprawa ludowa. Oczywiście wyprawa tragiczna i też niezdyscyplinowana i też przynosząca rozmaite szkody, ale jak to się stało? No bo wcześniej świadomość uzyskały wspólnoty chrześcijańskie niewielkie w parafiach. To nie jest przypadek Polski. Jeszcze wtedy myśmy nie mieli ani tak kościoła zorganizowanego, ani parafii jeszcze w Polsce nie było. A tamta parafia stała się ośrodkiem życia i również ten pokój Boży, ta idea pokoju Bożego wymagała na przykład no, trzymania jakiejś broni, trzymania straży i pilnowania tego miejscowego kościoła, swojej wspólnoty i przyjęcia odpowiedzialności za Kościół. I wtedy pamiętam, ktoś z sali powiedział, no jak? To te krucjaty, te zbrodnicze wyprawy miałby się wziąć odpowiedzialności za Kościół? A profesor mówi, no ale no tak, no to tak to wygląda. Także tak to było. I rzeczywiście te badania, które nad krucjatami się toczą od już gdzieś tak dwóch dziesięcioleci mniej więcej, no odchodzą z kolei od tego, do czego doszło się po wojnie, czyli z tego bardzo wzniosłego postrzegania krucjat. Nie negowano tego, że były tam i zbrodnie, i były błędy, i że były niepotrzebne wojny, były takie sojusze i owakie, i byli tacy ludzie inni. No niemniej opowieść o krucjatach opisywały dzieła historyków, którzy byli nimi zafascynowani właśnie od tej strony, że mamy tutaj zdobywców, mamy tutaj rycerzy chrześcijańskich, prawda, idziemy na wschód, odzyskujemy Jerozolimę, a potem na fali tej dekolonizacji i złego postrzegania kolonializmu w jakiejkolwiek formie, no doszło do takiego właściwie masowego potępienia, że to właściwie były wyprawy takie łupieszcze bardziej, no, a teraz się okazuje, że nie, że wyprawa jednak, jak świadczą te badania i takie trzeźwe spojrzenie na krucjaty, że wyprawa dla przeciętnego krzyżowca przynosiła raczej wielkie ryzyko. Po pierwsze, że nie wróci, po drugie, że jego majątek przepadnie, zostaje bez opieki, prawda, finansowo oczywiście, i zostawia to, co ma, wszystko, rodzinę, dzieci.
No, sam finansował przecież z własnej kieszeni.
Oczywiście byli awanturnicy, którzy chcieli się w coś takiego wdać, ale tutaj mieliśmy nacisk wręcz społeczny, żeby brać udział w takiej wyprawie, bo no, to można śmiało porównać do wypraw czy do działań sił ONZ-u, na przykład międzynarodowych. To było coś takiego, prawda?
No tak, ale Gottfried de Bouillon nie był przecież awanturnikiem. To był hrabia. To był arystokrata.
Tak, myślę o awanturnikach, no ale też mieliśmy do czynienia z wielkimi feudałami, o których tak można powiedzieć, bo sobie tam wykroili dziedzictwa na wschodzie, prawda? I powstały dynastie, i powstały państwa, no i oni też się tam różnie zachowywali. Natomiast trzeba powiedzieć, że z jednej strony, no ci, którzy traktowali to jako awanturę, no to niech będzie, że tak traktowali, ale mieliśmy Ludwika Świętego i wielu innych później, ale też i wcześniej, którzy traktowali to jako obowiązek i uważali, że to jest, no trzeba po prostu trzeba pójść, a konsekwencje dla niewielu łączyły się z zyskami. Przeważnie łączyły się i z wielkim nakładem finansowym, i z niebezpieczeństwem utraty życia, zdrowia i niepowrócenia nigdy do ojczyzny, a motywacja no jednak wychodzi na to, że była religijna i to rzeczywiście było wspieranie państwa krzyżowców na wschodzie, a z drugiej strony, jak przyjrzymy się temu, jak się ta historia potoczyła, no dlaczego w ogóle tam te wyprawy ruszyły? No oczywiście, że Bizantyjczycy wcale nie lubili krzyżowców. Nie, nie, nie. Oni prosili o tę pomoc, ale wyobrażali sobie ją inaczej. Natomiast oni o nią poprosili dlatego, że dostawali cięgi od Turków i że ich władztwo w Anatolii po prostu padło. I greckie miasta, bo przecież to były greckie miasta, nie tureckie, nie muzułmańskie, dostały się w ręce niewiernych, tak, muzułmanów i nie mogli z tym nic zrobić. Po części rzeczywiście krzyżowcy tutaj sprawę załatwili, ale nie oddali tych ziem Bizancjum. Niektóre tylko rzeczy, niektóre tylko tereny zostały blisko leżące na północnym zachodzie odzyskane po pierwszej krucjacie. Natomiast przecież po upadku państwa krzyżowców W finalnym upadku w końcu wieku XIII to się na tym nie skończyło. Turcja weszła do Europy. Muzułmanie weszli głęboko na Bałkany.
No tak, przecież bitwa na Kosowym Polu tak właśnie zmieniła sytuację w Europie.
No oczywiście, weszli na Bałkany i co? I to było w porządku?
No a z kolei od Półwyspu Iberyjskiego mieliśmy też Saracenów.
<laughs> My już o tym nie myślimy. Przecież i aż po Wiedeń, prawda?
No tak, tak.
Nie mówiąc o nas, więc to wcale nie jest tak, że no przecież to była, można powiedzieć, że tam byli spokojni ludzie też i że mieli wysoką cywilizację, owszem, też, no ale to wcale tak nie było, że to była taka kolonialna wyprawa tylko i wyłącznie, wręcz przeciwnie. A już po zdobyciu tych terenów, no to potem one już tylko się uszczuplały, prawda? Były coraz to słabiej bronione i wyprawy krzyżowe w większości swojej, one miały charakter rzeczywiście ratunkowy, bo państwa krzyżowców na wschodzie nie posiadały tak dobrej i licznej siły bojowej, którą by mogły w każdej chwili użyć w sposób pewny przeciwko znacznie większym i silniejszym sąsiadom. Korzystały z aury politycznej, z konfliktów pomiędzy muzułmanami, no i z każdorazowej ewentualnej wyprawy, która się organizowała wtedy, kiedy coś się działo. No Jerozolima została zburzona, zdobyta, albo Edessa padła.
No dobrze, ale to jak spojrzeć w takim razie na te opisy zdobycia Jerozolimy w 1099 roku, kiedy no, według opisów świadków tamtych wydarzeń, no, nikt nie ocalał po wejściu krzyżowców do miasta. No, że krew płynęła ulicami.
Nie, no ja myślę, że to nie jest tak, że nie jest tak, że nikt nie ocalał i oczywiście trudno bronić jakiekolwiek masowe wycinanie kogokolwiek, tak?
No.
Oczywiście. Ja tutaj mam świadomość, że nie można bronić tego rodzaju wyczynów. Trzeba tylko pamiętać teraz, i nie mówię tego, żeby usprawiedliwiać tę sytuację, tylko proszę pamiętać, jak zachowywały się jakiekolwiek wojska w tamtym czasie, czy później, przepraszam, wojska Sobieskiego, które odbijały z rąk kozaków czy Turków niektóre miasta leżące w granicach Rzeczypospolitej i niekiedy dokonywały też tam nieciekawych rzeczy, skoro stwierdzały, że mieszkańcy byli na przykład zbyt kozakolubni. <laughs> To nie było wesołe, po pierwsze, ale też trzeba wziąć pod uwagę następną rzecz, że dość często niektóre doniesienia na temat tych właśnie wydarzeń przypominają nam chanson de geste, czyli to, co czytamy w pieśni o Rolandzie, że krew płynie wszędzie, prawda, że ktoś tam przecina rumaka razem z rycerzem na pół i część tych doniesień ma charakter właśnie takiej przesady epickiej. Zgoda, tym się chwalono, prawda? Czyli to już jest z naszego punktu widzenia jak najbardziej naganne. Natomiast należy wątpić, żeby te opisy były rzeczywiście aż tak jeden do jeden, jeden do jeden odnoszące się do rzeczywistości. To jest druga sprawa, nie?
Ale tutaj ja nie zamierzam wybielać, żeby było jasne, nie zamierzam wybielać średniowiecza z wszystkiego tego, co się działo w średniowieczu, to broń Boże. I tak samo nie da się wybielić działań sił ONZ-u, jak wiadomo, prawda? Bardzo różnie, to w dzisiejszych czasach, kiedy generalnie jednak się na to zwraca baczną bardzo uwagę. No ale takie były realia wojny i nie zamierzam ich pochwalać, natomiast teraz patrząc na to, dlaczego wyprawy wyruszyły, jakie były motywy tych, którzy wyruszyli, nie? Jakie były ich losy, no to można powiedzieć właśnie tyle, że nie w większości swojej wcale nie ze względu na to, że chcieli się nachapać, prawda, narabować. Nie. Motywacja była inna. Ale to, jak się zachowywały masy biorące udział w tych wyprawach, no to już jest inna historia. Nie? Niestety to tak jest często w każdej wojnie, niestety.